Wczoraj mówiłem o pamięci i zaznaczyłem, że bardzo często w podręcznikach zasługuje ona na osobny rozdział niż proces uczenia się. Dziś dwa słowa o tym drugim. Przy okazji powiemy o tym, jak rodzi się zabobon, w tym wypadku gołębi. Uczenie się to aktywna forma zdobywania wiedzy lub wytwarzania pewnych prostych form reagowania. W jego efekcie powstaje tak zwany ślad pamięciowy, który, jak wiemy, ma zostać wzmocniony, a później przechowany. Co decyduje o tym, co ulega wzmocnieniu? Najczęściej jest to nagroda, czyli pożądany skutek podjętych działań. Szczur chce przejść labirynt, bo po drugiej stronie czeka na niego smakołyk. Kot chce nauczyć się otwierać drzwi, bo nie lubi, kiedy są zamknięte i tak dalej, i tak dalej. Zabobon to bezpodstawna, uparcie żywiona i niewrażliwa na argumentację wiara w istnienie związku przyczynowo-skutkowego pomiędzy dwoma zdarzeniami. Wypływać ona może ze stereotypów zakorzenionych w kulturze i tradycji. Jest pozbawiona racjonalnych podstaw i niemożliwa do weryfikacji. Co ma zabobon do uczenia się? Odpowie nam na to ciekawy eksperyment z gołębiami, który zaprojektował Skinner i przeprowadził go w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Karmił on ptaki w stałych odstępach czasu i zauważył, że wzmocnieniu uległy przypadkowe zachowania, jak przestępowanie z nogi na nogę czy obracanie się. Jak to się stało? Załóżmy, że gołąb zupełnie przypadkowo obrócił się i zaraz potem został nakarmiony. Jego mózg zaczął dopatrywać się w tym związku przyczynowo-skutkowego i kazał mu coraz częściej wykonywać ten manewr, co zwiększało prawdopodobieństwa bycia nakarmionym zaraz po nim, a to z kolei znów potęgowało wzmocnienie, które doprowadziło w końcu do utrwalenia się tego odruchu, który w żaden sposób nie miał związku z tym, czy dostanie on jeść, czy nie. I w ten sposób zachowania zabobonne, bo tak nazywa je poważna nauka, mogą tworzyć się niemal u wszystkich gatunków zwierząt, na jakich przeprowadzono do tej pory podobne doświadczenia. U ludzi przekazywanie ich z osobnika na osobnika jest wyjątkowo łatwe, bowiem mamy niesamowite zdolności werbalne i dzięki temu zabobon bardzo łatwo rusza w miasto. Tymczasem liczę, że u Was wykształci się albo wzmocni odruch zaglądania na naszego Facebooka po każdym odcinku po to, żeby nie przegapić następnego. Do następnego razu.